Pompa ciepła Mitsubishi Zubadan, lodówka 300 litrów, potężna, ponad 2 metry, ale za to mnóstwo wody i do tego na dachu wcześniej zamontowane solary, czyli integrowanie układu Zubadan plus kolektory słoneczne. Zapraszam. Nowato. U nas w Nowato jak zwykle wszystko zaczyna się od kawy. 2/3 załogi jest kawoszami.
Chciałeś kawę?
Chciałem.
No i pani ci zrobiła, a ty nie pijesz.
Poproszę. AUX. Klimatyzacja AUX.
Kawiarenka z okienka.
Klimatyzacja AUX. O, dziękuję. No i jak już jest kawa, to robota idzie. Tutaj mamy jednostkę 10 kW, która będzie ogrzewała dosyć spory dom. I na drugim końcu tych przewodów freonowych jest właśnie jednostka wewnętrzna All-in-One,
Tak, proszę to zarejestrować, że instalator to nie jest tylko od przykręcania zaworów, ale też potrafi posługiwać się
czyli mopem
mopem.
oraz kawą.
I mopęd. Instalator mopęd.
A to jest lodówka Mitsubishi 300 litrów. O!
To jest lodówka Mitsubishi, która stoi, nie wisi. Nie rymuje się. Będzie tak blisko, bo to pójdzie połapać. Co?
No. Taką lodówkę zintegrowaliśmy
Może być. Miałem mazak.
właśnie ze zbiornikiem, który zasilany jest solarami. Najłatwiej zrobić to w sposób szeregowy, jeżeli chcemy użyć lodówki a mamy już solary, to my taki układ proponujemy, że solary podgrzewają najpierw w zbiorniku tym, którym do tej pory wodę, ona szeregowo wpływa do lodówki, czyli do zbiornika, który ogrzewa pompa ciepła. I wiadomo, że jeżeli solary nagrzeją, zużywamy wodę, to ta woda ciepła wpływa do pompy i pompa stoi. Nie jest uzasadnione ekonomicznie, żeby zakładać solary, kiedy się ma już pompę, ale odwrotnie wiadomo, one już są. A tutaj nasz pomysł na organizację pracy w kotłowni, kiedy mamy dziesiątki elementów, które trzeba złożyć, kolanka, mufki, złączki, nyple, redukcje, zawory i tak dalej. To w innym filmie pokazałem, jak to wygląda. Bardzo często, kiedy jest to konieczne, to zawsze, ale bardzo często jest konieczne płukanie instalacji i oczywiście mamy ze sobą taki sprzęt, abyśmy mogli wypłukać te, szczególnie kiedy instalacje były otwarte, to zaleca się, aby te brudy nie dostały się do wymiennika. No i tutaj właśnie ten proces, kiedy płuczemy tą instalację. Tak jak wspomniałem, Zubadan, lodówka 300 litrów i solary. Nie ma to ekonomicznego uzasadnienia, kiedy byśmy mieli już Zubadana, żeby dokładać solary. Nie zawsze oczywiście to jest ważne, to ekonomiczne uzasadnienie. Natomiast kiedy solary są już, często, gęsto były takie programy, że we wsiach spotykamy, czy w miasteczkach spotykamy zainstalowane właśnie takie kolektory słoneczne, bo były dotowane, to wtedy my jakby dostosowujemy naszą instalację pompy do warunków, które zastajemy. Może nie w tej kolejności, co wykonywaliśmy pracę, ale tu jednostka zewnętrzna i zanim stanęła, zanim zostały podłączone rury, no to wiadomo, musiał być zrobiony jakiś fundamencik. I na tym to z kilku bloczków fundamentowych Olo sklecił szybciutko postument, na który przykręcił takie stopy kauczukowe, właśnie stopy dedykowane do agregatów zewnętrznych. Bardzo fajnie to wygląda. Poziomica i sprawdzanie jeszcze na pamiątkę zdjęcie, że to stało. Tak to wygląda. Gdzieś tam już podłączona jednostka zewnętrzna. W tym domu będą dwie strefy grzewcze, ale każda z nich będzie zasilana tym samym parametrem. I tutaj zastosowaliśmy tą autoadaptację na dwóch strefach, czyli podłączyliśmy przez przekaźnik pompę obiegu obiegową, jedną tam, gdzie się podłącza zawór dwudrożny. W ten sposób uzyskaliśmy dwie strefy, które chodzą na sterowaniu temperaturą pokojową. No jeszcze wracamy tutaj, czyli zaczynamy podłączenia, ale musieliśmy zrobić pewien przedmuch.
Jak będzie, ja już na grzejnikach to jeszcze na razie, to tam jak będzie później, to ja zobaczę, jak będzie za duża różnica, to
Mówię, ale bo teraz jest, bo zobacz, bo teraz jest, tak wygląda, jakby tam były przymknięte jakieś, bo spadło do 3 W, no a tutaj jest rozległy układ, to wiadomo, 22 W, nie? Bierze.
na górze może być przypowietrzone.
Przypowietrzone? Nie, bo jak zrobiłem... No i próba zrównoważenia tych obiegów, ponieważ nie są równe hydraulicznie, jeden jest rozległy bardziej, drugi mniej, no to trzeba ustawić pompy, a właściwie przeszkolić inwestora, żeby mógł sobie to ustawić tak, jak będzie mu pasowało, żeby nie było...
Patrz, jak robię na trzeci, to 22 W.
Zawsze ustawienie pomp obiegowych jest pewnym kompromisem między komfortem, czyli to, żeby nie było słychać, jak się zamykają na przykład termostaty, a wydajnością.
Dużo, no to ciśnienie. Jak się zamkną głowicę na przykład, to ona zmniejsza wydajność, zmniejsza też moc.
Większy przepływ, lepsza wydajność, mniejszy przepływ, lepszy komfort.
Takie ręczne.
I tak wygląda następna kotłownia zamieniona na maszynownię. Dziękujemy, pozdrawiamy. Nowato, sprawdzone, polecone, lodówka 300 litrów, och, potężna. Ciężko było ją przywieźć, ponieważ firmy spedycyjne nie mają często takich samochodów wysokich. Pozdrawiam.